Już prawie jesteśmy.
Nocne stado, naprzód! Wcześniej tu tego nie było. Dziękuję, Ulu. Zajmiemy się resztą.
Cieszę się, że pomogłam.
Pomóżcie mi wyjść!
Nie ruszaj się!
No dalej!
Ulu miała rację. Zupełnie nie poznaję tych głosów. Co myślisz?
To zdecydowanie jacyś obcy. A jeśli to przez nich zawaliło się przejście, są też potężni.
Potężni, więc może i niebezpieczni. Nirmala?
Możliwe. Nie wydawajmy osądów. Porozmawiaj z nimi. Może przychodzą w pokoju.
To nie brzmi pokojowo.
Baliyo, a ty dokąd?
Chcę im się przyjrzeć.
Nie przestawajcie! Kiedy zabierzemy kamienie, to nic nie stanie nam na drodze do drzewa życia.
Nic nie stanie im na drodze? To ani trochę nie brzmi przyjaźnie. To obcy! Raczej niezbyt mili. Ja ich powstrzymam.
Nie! Baliyo, stój!
I co teraz?
Rani?
Ach, nie pozostawił nam wyboru. Nocne stado was chroni?
Intruzów przegoni!
Intruzów przegoni!
Co?
Nie! Fuli! Kolejne lwy!
Co się dzieje?
Co mamy robić, Fuli?
Anga, Beshte, pomóżcie mi odeprzeć atak. Makini i Ono, postarajcie się uwolnić Bungę.
Jasne!
Okej. Już się robi! W porządku, Fuli. Twendeki Boko!
Jogina!
Anga Lenga!
Nirmala! Unik!
Dzięki.
Hej! Nie wiem, co wam zrobiliśmy, ale to na pewno jakieś nieporozumienie.
Nieporozumienie? Tak nazywasz lawinę kamieni?
Lawina to był wypadek. Nie chcieliśmy jej wywołać.
A to, że wasz lew zaatakował mojego brata, to też wypadek?
Makini! Ono! Pomóżcie mi wyjść! Chcę walczyć!
Próbujemy! Przestań się tak wiercić! Od tego spada więcej kamieni!
Dobra, to chociaż chcę lepiej widzieć! Od razu lepiej! Wow, patrzcie na to! Jakby się bili z lwią strażą z samych lwów!
Dobrze walczysz. Ale ja walczę jeszcze lepiej.
Nie wiem, kim jesteście, ale za daleko zaszliśmy, żebyście mieli nas powstrzymać.
Co? Co to jest?
Ty też to widziałeś?
Widziałem. Słyszałem legendy o lwie, który ma potężny ryk, ale to było dawno. Rani, masz pomysł co dalej?
Kion, straciłeś panowanie!
Fuli? Ja... Tak. Chyba masz rację.
Lwie, kim jesteś?
Co? A kim ty jesteś?
Jestem Rani, przywódczyni nocnego stada.
Nocne stado?
Strzeżemy każdego przy drzewie życia. Przed tymi, którzy mogą im zagrażać. Na przykład przed tobą i twoim rykiem.
Przepraszam. Nie jesteśmy wrogo nastawieni. Wszystko wyjaśnię.
Możesz mówić, że ty i twoi przyjaciele nie jesteście źli, ale wasze czyny mówią same za siebie.
Nie chcemy nikogo skrzywdzić.
Dzięki. Rani, mam na imię Kion. Moi przyjaciele i ja jesteśmy po długiej podróży. Musimy dostać się do drzewa życia. Potrzebuję pomocy.
Na pewno tak jest. Ale twój ryk zdmuchnął stąd mojego brata. Wolę sobie nie wyobrażać, co mógłbyś zrobić zwierzętom przy drzewie życia.
Ale ja...
Ty i reszta twojej grupy nie jesteście mile widziani przy drzewie życia. Odejdźcie i nigdy nie wracajcie! Nocne stado, za mną!